Chwilowo tutaj sprawdzam sobie klatek. Dobra. I dzisiaj sobie tak sobie siedzę. I tutaj sobie główkuję. Co tu odkurwić, ale troszeczkę taka nuda. Dzisiaj takiego skina mam, o. 56 klatek mam cały czas. Więc tutaj nic nowego. Nie wiem, czy nie będę robił streamy, żeby to w ogóle coś tam budnęło. Chatka jak chatka, nie ciasna, ale własna. Ale nie wygląda, żeby była ciasna, ale dobra. Ule, nie ule, drzewka, co sobie posadziłem. O kurde, lawa jest tutaj. No, tutaj pszczółki zasuwają. To są jakieś jaja. Gdzie jest miód? Gdzie jest miód? Pszczółki! Spadła. Wiesz. Spierdzielaj. Dobra. Dość z tego, bo tutaj mi się... Ja tu chcę drzewka posadzić. Dziękuję. Dość wysokie? Nie. To jedyne jest takie wysokie. Tam mam no, łajbę, nie łajbę. Ale cóż. No, takie coś. Pewnicę mogłem zrobić. Mogłem. Tutaj co mamy? Hopa, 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 hopa. Ziu. Zium. Zium. Jupi. Co tak strzela mi? Cały czas coś mi tu strzela. Jupi, lecimy. Ziup. Wypieprzyłem do orbity. Dobra. Teraz to muszę coś tu zrobić, bo zapomniałem. Nie tutaj. Czekaj, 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 czekaj. Gdzie to mam? Gdzieś to powinienem mieć. Tak, gdzie to leży? To nie, to już dziękuję.
Co to jest? Co to jest? To nic nie robi tam. Oj, shit. Oj, shit. Dobra, to wypadł. Naprawię to za chwilę, tylko muszę znaleźć pechowca. Bo nie mogę znaleźć tego pechowca. To jest to? O, bingo. Ładny widok. Pszczółki sobie zasuwają. Jak to mają być? Mają tu zapierdzielać. Opa. No dobra, w końcu. Teraz tak, żul te to jeden. A ja chcę tu zrobić troszeczkę taką małą wysepkę. Takie troszeczkę nietypowe. Czy pod wodą robimy? Dobra, widzę chwilę, czekaj, to wyjdzie mi. Nie, to jest takie. Może pójdzie, może nie pójdą. Zobaczymy, czy to w ogóle pójdzie. Karolowce, karolowce, karolowce. O. Kurde. Jeb. Trzeba to troszeczkę tutaj zasadzić. Żeby to wyglądało jakoś. Troszeczkę naturalnie. Bo zawsze pod wodą jest takie nietypowe roślinki tutaj. Nie? Dobra, teraz tu muszą być kolorowce. Nie zawsze to są te kolorowce, ale chcę tu zrobić taką małą, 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 małe takie sobie zrobić karowce. Żeby coś tu było, coś tam. Żeby tu się rybki rozwijały. Czymś tam one się rozwijają, nie? Jeden tu. Jeden tu, drugi tu, tu. Tu, tu. Jeden tu, drugi tu, trzeci tu. Jest, pierdzielaj ta. No. Pływaj ta tu, gdzie moda ta, nie? No nie tu, to, o.
To nie jest chodzita, a pływata, ale ślepi jak but. Aj, what the feel, man. Trochę napierdzielę tych żółtych. Ale cóż. Jak to zrobić, żeby to było wielkie? Takie ogromne. Co to jest za wilnazek? Aha. No to może być sporo tego. Hopa, hopa. Idziemy tak szeregowo, szeregowo. Hopa, hopa. Lecimy, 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 lecimy. Lecimy. Lapa. Hopa, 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 hopa. Hopa, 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 hopa. Ja tu nagrywam sobie na pamiątkę, żeby za kilka lat powiedzieć, a co ja kurde odpierdzielałem. Odpierdalałem. To jest kurde pytanie. Nie? Dobra. O kuźwa, ten nie. Jakie choinki się ten urwał. No kurczaki. Dobra. Miodek jest, czy dalej wy? Jest! Czekaj, jak to było? Butelka, bu, bu, bu. Jest butelka. Słoma nie potrzebuję, słomę mam. Kurczę, to. No. Jepi. O, czerwone pszczółki są aż na czerwono. Nie wiem, o co chodzi, że są na czerwono, ale dobra. Jak to ja? Jak to żul? Opa. I już flaszeczkę na półeczkę. Dobra, jestem śpią. No nie, no nie. Co ja zrobiłem? Kurczaki. No, pomarańczowe. Jak mój stary kładzisz, tak pamiętam, widzowie. O kurde. To były czasy. Ile razy spawania. Ładnie ta chatka mi się tak fajnie podoba. Lulululu.
Lo, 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 lo. Nie mogę jeść. To jest dziwne. Że w tej grze nie da się jeść. Więc widzę, taką chatkę mam, tak dalej. Ale nie wiem, czy nie zrobić innej. Następna na jakimś live'ie. No troszeczkę taka chatka, to chatka, ale taka bardziej taka chatka w lesie. Dosłownie, bardziej w dżungli. Nagrałem o nim odcinek, ale coś nie chciało się wrzucić. A ważyło 10 giga odcinek. A krótki, a waży sporo. Ciekawe, ile ten film będzie ważył. Więc ja to robię tak na szybko. Ale nie wiem. Więc widzowie, widzimy się w następnym odcinku. W następnym odcinku będzie może lepiej. Nie wiem. Więc zostaw suba i lajka.
Loud like a spirits, I'm murder with my lyrics. Loud like a spirits, I'm murder with my lyrics. Loud like a spirits, I'm murder with my lyrics. Loud like a spirits, I'm murder with my lyrics. Make it move, make it groove. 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 Make it move, make it loud like a spirits, I'm murder with my lyrics. Loud like a spirits, I'm murder with my lyrics. Loud like a spirits, I'm murder.